Najbardziej złe i agresywne kobiety według znaku zodiaku. Top 5. Są kobiety, obok których nie da się przejść obojętnie. Ich charakter jest jak zahartowane ostrze, ostre, bezwzględne i bezpośrednie. Nie wybaczają zdrady, nie tolerują słabych mężczyzn i nie dają się kontrolować. Te kobiety mogą wydawać się zimne, ale w rzeczywistości są przepełnione burzą. Gniew, determinacja i wewnętrzna siła czynią je najgroźniejszymi według znaku zodiaku. Dziś dowiesz się, kto znajduje się w pierwszej piątce najbardziej agresywnych i twardych kobiet kręgu zodiaku. To nie kaprysy ani nastroje, to ich istota. Potrafią jednym słowem złamać czyjąś samoocenę i eksplodować tak, że z dialogu pozostanie tylko popiół. Ale to właśnie czyni je wyjątkowymi na swój sposób, bo prawda tkwi w ich gniewie, samoobrona w agresji, a siła ducha w ich twardości. Oglądaj do końca, może ty lub twój znajomy jesteście na tej liście. Zasubskrybuj kanał, jeśli chcesz jako pierwszy dowiedzieć się, jakie cechy charakteru naprawdę kryją się za znakiem zodiaku. I napisz w komentarzach, który z twoich znajomych zdecydowanie zasługuje na miejsce na tej liście. Pierwszy znak ryb. Nie sposób jej rozszyfrować na pierwszy rzut oka. Potrafi stworzyć iluzję łagodności, sympatii i zrozumienia. Ale za tą otulającą ciszą kryje się zimny system samoobrony, który nie daje szans tym, którzy próbują przekroczyć granice. Kobieta ryby z listy najgorszych nie będzie krzyczeć. Jej gniew nie brzmi, przenika do świadomości. Karci nie emocjami, ale celnym uderzeniem w czuły punkt. I robi to bez wahania, jeśli poczuje zagrożenie, oszustwo lub zdradę. Jej gniew nie jest reakcją, lecz mechanizmem. Z góry obliczy, jak postąpi, jeśli poczuje, że ktoś wtargnął do jej wewnętrznego świata brudnymi rękami. Nie wybacza lekkomyślnych obelg. Potrafi milczeć latami, kreować wizerunek wygodnej i życzliwej, a przez cały ten czas kumuluje w sobie truciznę, która w odpowiednim momencie wyleje się punktowo i bezlitośnie. Jej zemsta nie jest demonstracyjna. Działa głęboko, wie, jak doprowadzić człowieka do samozniszczenia bez krzyku i bez słów. Tylko swoim milczeniem. Agresja u kobiety ryb może być destrukcyjna, jeśli napotka hipokryzję, zdradę lub moralną słabość. Jej gniew nie jest błyskiem, lecz falą narastającą z wnętrza. Jej inteligencja emocjonalna pozwala jej rozpoznać, gdzie i jak uderzyć, aby dana osoba zapamiętała to na długo. I korzysta z tej mocy tylko wtedy, gdy wewnętrznie zdaje sobie sprawę, że przebaczenie jest słabością. Kobieta ryby znajduje się na liście najbardziej agresywnych nie ze względu na swój wybuchowy temperament, ale ze względu na bezwzględną precyzję.
Jej gniew jest wyrażany cicho, niemal grzecznie, ale pozostawia po sobie pustkę. Potrafi obrócić uczucia przeciwko drugiej osobie. Nie boi się bólu, sama go doświadczyła. Dlatego jej zemsta nie jest emocjonalna, lecz zimna. Wie, jak niszczyć nie czynami, ale swoją nieobecnością. Jej odejście jest zniszczeniem. Nie wywoła skandalu, ale jej cień pozostanie na długo. Nie myl jej słabo wyrażanych emocji z dobrocią. Kobieta ryby potrafi być miła, ale tylko do momentu, aż uzna, że nie zasługujesz na tę delikatność. Wtedy wszystko znika. Resztki szacunku, uczuć, cierpliwości. Blokuje dostęp do siebie i nigdy nie wraca. Jej agresja to przekreślenie bez szans na powrót. To cisza, w której niszczysz samego siebie. Nie wybaczy braku szacunku, nie zapomni zdrady i z pewnością nie zignoruje próby wykorzystania jej dobroci. To właśnie w takich momentach rodzi się jej wewnętrzna wściekłość, która nie jest widoczna z zewnątrz, ale która będzie kontrolować każde jej działanie. Nie zaatakuje, postawi diagnozę. I będzie ona ostateczna, bez apelacji. Drugim znakiem jest strzelec. Kobieta spod znaku strzelca nie potrzebuje ostrzeżeń. Jeśli wejdzie do pokoju, napięcie sięga zenitu. Jej energia jest nie tylko ognista, ale i ukierunkowana. Zawsze wie, gdzie skierować cios i robi to bez wahania. To nie histeria, nie impulsywność, to sprawdzony cios w słaby punkt. Agresja u takiej kobiety ma strategiczny wydźwięk. Nie podnosi głosu bez powodu. Ale jeśli powód jest, próżno oczekiwać litości. Jej gniew nie jest wybuchem, ale systemem. Obserwuje, pamięta, znosi, kumuluje, a dopiero potem uwalnia wszystko, co powstrzymywała. I robi to po mistrzowsku. Kiedy kobieta spod znaku strzelca jest zła, nie krzyczy, działa. Potrafi całkowicie zniszczyć reputację człowieka w jeden poranek, wiedząc, gdzie i co powiedzieć. Ma w sobie stalowy pręt i nie pozwala tym, którzy nie mogą sprostać jej wymaganiom. Jeśli ktoś postanowi się z nią kłócić, trzeba być gotowym na porażkę. Jej język to broń. Słowo jest jak strzała, która trafia prosto w cel. Nie mówi tylko ostro, mówi w taki sposób, że przeciwnik zapamięta to do końca życia. I nie chodzi tu tylko o dowcip. Chodzi o umiejętność kalkulacji konsekwencji i użycia dokładnie tego słowa, które najbardziej boli. I nie przeprosi. Jej stanowisko jest proste, jeśli oberwałeś, to zasłużyłeś. W związkach potrafi być niezwykle agresywna w obronie osobistych granic. Nie da się jej kontrolować. Próba narzucenia jej czegoś z zewnątrz wywołuje natychmiastowy opór. Może łatwo zerwać związek, nawet długoterminowy, jeśli poczuje, że ktoś próbuje ją stłumić. I potem już nie wraca. Nie żałuje niczego, nie dramatyzuje, idzie naprzód. Nawet jeśli chaos pozostaje. W pracy kobieta strzelec może być twardą szefową. Wymaga skuteczności i nie toleruje głupoty. Jej agresja przejawia się w bezwzględnej krytyce, surowych poleceniach i całkowitej nietolerancji błędów. Potrafi wytrącić z równowagi każdego, kto pracuje powoli, niepewnie lub bez ambicji.
Jej energia nieustannie wymaga szybkości i rezultatów, a jeśli ktoś im nie sprosta, otrzymuje słowny cios, po którym albo wstaje i zaczyna działać, albo odchodzi. Najgroźniejszą cechą jej charakteru jest połączenie wewnętrznej pewności siebie z absolutną nietolerancją słabości. Nie uspokoi się, nie okaże współczucia, jeśli zobaczy, że ktoś nie chce się rozwijać. Będzie naciskać, popychać, prowokować, aż do momentu reakcji. Jeśli nie ma reakcji, odchodzi i przekreśla się. Na zawsze. Kobieta strzelec jest niebezpieczna swoją stabilną agresją. To nie są wybuchy, to stan tła, który ujawnia się przy pierwszym sygnale zagrożenia dla jej wolności lub godności. Nie broni się tylko, atakuje pierwsza. I robi to z zimną krwią. Ci, którzy raz znaleźli się na drodze jej gniewu, nigdy się do niej nie zbliżają. Ponieważ rozumieją, jeśli zdecyduje się zaatakować, nie będzie już odwrotu. Trzecim znakiem jest rak. Kobieta spod znaku raka nie krzyczy z wściekłości przy pierwszej okazji. Jej agresja jest subtelniejsza, głębsza i bardziej niebezpieczna, ponieważ rodzi się w ciszy. Gromadzi urazy, ale nie robi tego po to, by o nich zapomnieć. Gromadzi je niczym truciznę w szklanej ampułce i czeka na odpowiedni moment, by je wykorzystać. Jej gniew nie jest hałasem. To wewnętrzne zniszczenie, które może rozpocząć bez ostrzeżenia. A kiedy to nastąpi, nikt nie rozumie, skąd wziął się cios. Nie mści się od razu. Obserwuje. Jeśli ktoś naruszył jej zaufanie, obraził ją lub zdradził, nastąpi reakcja, ale nie natychmiast. Sprawi, że ta osoba poczuje się bezpiecznie. A potem uderzy. I to taki cios, po którym nie da się szybko otrząsnąć. Wie, jak wywołać poczucie winy, jak moralnie zmiażdżyć. Jej słowa brzmią łagodnie, ale konsekwencje są okrutne. Jej gniew nie jest gwałtowny, lecz uporczywy. Przez lata chowa urazę, a jeśli nadarzy się okazja, nie przepuści jej. Presja emocjonalna to jej ulubiona broń. Wie, jak rozpłakać ludzi, jak wprawić ich w histerię. I to wszystko bez krzyku. Jej metodą jest milczenie, chłód, ignorowanie, oskarżenia bez słów. Potrafi zniszczyć związek jednym zdaniem, wypowiedzianym w odpowiednim momencie, z odpowiednim spojrzeniem. Jej agresja opiera się na sile emocjonalnej. Kontroluje nastrój, ton, przestrzeń. Jeśli w pokoju jest kobieta spod znaku raka, zawsze będzie w niej napięcie. A jeśli ktoś popełni błąd, od razu to odczuje. W rodzinie może być agresywną matką lub partnerką. Wymaga lojalności, ciągłego potwierdzania miłości, uwagi. A jeśli tego nie otrzyma, staje się twardą manipulatorką. Potrafi wykorzystać urazy, wspomnienia, słabości bliskich, aby osiągnąć swój cel.
Nie oszczędza, jeśli czuje się zaniedbana. Jej agresja to potrzeba przywrócenia równowagi, tak jak ją rozumie. Nawet jeśli oznacza to emocjonalne zniszczenie drugiej osoby. W grupie nie podnosi głosu, ale potrafi stworzyć nieprzyjemne sytuacje. Potrafi nastawić wszystkich przeciwko sobie, używając zaledwie kilku słów. Potrafi przykleić etykietkę, rozpuścić plotkę. Robi to subtelnie, niemal niezauważalnie. Ale kiedy pojawiają się konsekwencje, staje się jasne, to jej praca. Jej gniew nie jest od razu zauważalny, ale właśnie dlatego jest destrukcyjny. Bo nikt nie spodziewa się od niej ciosu. A ten już został zadany. Kobieta rak to pole minowe. Wszystko wydaje się spokojne, ale wystarczy jeden krok i zaczyna się eksplozja. Jej agresja jest nieprzewidywalna, nieoczywista, ale właśnie dlatego jest niebezpieczna. Nigdy nie zapomni przewinienia, nigdy do końca nie odpuści. A jeśli ktoś trafi na jej listę wrogów, droga powrotna jest zamknięta na zawsze. Czwartym znakiem są bliźnięta. Kobieta bliźnięta nie podnosi głosu bez powodu, ale gdy się złości, jej słowa tną jak szkło. Jej gniew nie jest błyskiem. To fala, która wznosi się z wnętrza i powala swoją bezpośredniością. Jej gniew nie jest histeryczny, jest ostry, precyzyjny i zawsze celuje w słaby punkt. Pamięta, co jest ci bliskie i jeśli zechce, uderzy cię w to miejsce. Nie musi używać siły, ma o wiele groźniejszą broń, słowo, logikę i zręczność psychoemocjonalną. Kobieta bliźnięta nie zawsze otwarcie okazuje agresję. Częściej w formie ośmieszenia, ignorowania, chłodnej oceny, której nie sposób obalić. Potrafi spojrzeć prosto w oczy i powiedzieć prawdę, której nikt inny nie odważyłby się wypowiedzieć. Jej sarkazm jest niebezpieczny, ponieważ potrafi brzmieć przekonująco, a jednocześnie obraźliwie. Nie krzyczy, rozbiera na części, w ciągu kilku sekund, bez przygotowania, bez patosu. Jej gniew jest zawsze uzasadniony. Nie atakuje pierwsza, ale sprowokowana, broni się ostro i bez sentymentalizmu. Potrafi pozostawić człowieka w psychologicznej pustce, a on nawet nie zrozumie, jak do tego doszło. Jedyne, co mu pozostaje, to analiza, w którym momencie stracił kontrolę. Kobieta bliźnięta umie walczyć słowami, intonacją, logiką. Nie załamuje się, ona łamie, dosadnie, chłodno i bardzo skutecznie. Główną siłą tej kobiety jest umiejętność adaptacji. Szybko się odbudowuje, natychmiast czuje, jak wykorzystać sytuację na swoją korzyść. Jeśli zostanie zapędzona w kozi róg, znajdzie wyjście, a to wyjście będzie zbyt kosztowne dla przeciwnika. Potrafi udawać, że przegrała, by za chwilę uderzyć, precyzyjniej, boleśniej, bardziej destrukcyjnie. Jej agresja jest intelektualna, niszczy nie rękami, ale argumentami. Zaostrza konflikt do granic możliwości, by odsłonić prawdziwe oblicza. A jeśli ktoś spróbuje nią manipulować, skończy się to całkowitym zniszczeniem wszystkich wrogich pozycji. Kobieta bliźnięta umie walczyć na poziomie umysłu i w tej walce nie ma sobie równych.
Jest nieprzewidywalna i szybka, co czyni ją szczególnie niebezpieczną w chwilach prawdziwego gniewu. Piątym znakiem jest wodnik. Kobieta wodnik nie atakuje bezpośrednio, niszczy system. Jej gniew nie jest krzykiem ani histerią. To lodowata kontrola, w której emocje stają się bronią. Nie okazuje irytacji, zaczyna działać. W gniewie wyłącza empatię i włącza strategię. Potrafi zachować absolutny spokój, podczas gdy wszystko w niej płonie. Ale jej spokój nie jest słabością. To przygotowanie do ataku, po którym następuje pustka. Jej agresja jest zawsze uzasadniona. Nie rzuca emocjami, ale jeśli ktoś niszczy jej granice, zdradza, upokarza, dostaje odpowiedź. I ta odpowiedź nie będzie krzykiem. Będzie demonstracją siły, logiki, niezależności. Wie, jak postawić człowieka na jego miejscu, tak aby nawet się do niego nie zbliżył. Ma głęboko zakorzenione poczucie sprawiedliwości i jeśli coś lub ktoś je narusza, staje się bezlitosna. Kobieta wodnik umie się izolować. Potrafi przestać rozmawiać, komunikować się, a nawet zauważać osobę. Całkowite zerowanie to jej styl odwetowej agresji. Ale za tym milczeniem kryje się decyzja, przekreśla. Bez wyjaśnień, bez dramatu, ale na zawsze. Nie wraca i nie daje drugiej szansy. To czyni ją szczególnie przerażającą, bo nie da się wpłynąć na jej wybór po jego dokonaniu. Nie ucieka się do drobnych zemst. Jeśli zdecyduje się działać, będzie to działanie na dużą skalę, strategiczne i systemowe. Potrafi zniszczyć reputację, zmienić zasady gry, odebrać zasoby i to wszystko bez krzyku. Jej styl agresji jest zimnokrwisty, systemowy, ale nie mniej destrukcyjny. Nigdy nie uderzy pierwsza, ale jeśli to zrobi, uderzy w samo sedno, w fundament, w to, co dana osoba uważała za niewzruszone. Kobieta wodnik jest jedną z najgroźniejszych w swoim gniewie, ponieważ jej agresja nie objawia się od razu. Gromadzi, analizuje, ocenia. A potem działa, jasno, z zimną krwią, a czasem wręcz pięknie. Nie robi scen, niszczy strategię, nie pozbawia ludzi, ale kontrolę nad sytuacją, pozbawiając przeciwników ich głównego zasobu, pewności siebie. I to czyni ją bardziej przerażającą niż jakakolwiek inna.